Wykorzystać tę tragedię w swoich celach.
Oddajmy głos młodzieży i na początku dokładnie temu młodemu człowiekowi, który rok temu w tę naiwność nie wierzył.
No właśnie, świadectwem tego pojednania było, było, był tutaj ten festiwal takich pojednawczych gestów od razu pod naszym adresem po tej mojej wypowiedzi. Tutaj inne młodzieżówki chciały nas wyrzucić z programu. Oczywiście od razu ja też tam wiele ciepłych słów odebrałem. Tam kolega z S L D nazwał to moje wystąpienie błyśnięciem debilizmem, no i takie tam inne przyjemne sytuacje. Na, następnego dnia już się pokłócili o marsz tam jakiś, potem o Wawel i tak dalej. Co dalej było, to już wiemy. No z tym, że dla mnie to jest żadne proroctwo. No, no, te, te partie są skazane na, na otwartą konfrontację, dlatego że praktycznie niczym się od siebie nie różnią, nie, nie mają żadnego pomysłu na, na realne rozwiązywanie problemów, nie mają żadnej spójnej ideologii, więc muszą dla, na użytek wyborców wzniecać taki, tak, taką właśnie wielką bitwę, prawda? Bo gdyby ten bitewny tuman za bardzo opadł, to, to, to wyborcy mogliby zauważyć, że to tylko cztery mafie pasożytów, które kłócą się o, to, o, o, o prawo okradania obywateli.
Panie doktorze?
Jest to oczywiście jak zawsze interpretacja kogoś, kto też patrzy z boku i czeka na, na swoją szansę i to, to też można ją, ją dostrzec. Na pewno jest tak, że emocje w polityce są potrzebne, bez emocji się, się nie da. Natomiast jest też pytanie o proporcje pomiędzy emocjami a racjami. I faktycznie pod tym względem można się zgodzić, że tych emocji w polityce jest za dużo, a zdecydowanie jest za mało racji. Czy to jest dlatego, że nikt nie ma pomysłu, co zrobić z problemami? To jest hipoteza, co do której jestem się skłonny zgodzić.
S L D.